31 dzień października to ostatnie chwile na porządki na cmentarzu oraz na zakup kwiatów oraz zniczy. W tym roku koszt przystrojenia jednego grobu waha się rzędu od 40 do 80 zł. O tym, jak idzie sprzedaż, zapytaliśmy samych sprzedawców.
Inne lata były lepsze.
Mniej więcej tak samo.
Mniej więcej tak samo?
Mniej więcej tak samo. Znaczy, no wiadomo, że rok rokowi jest nieporównywalny. Jeżeli chodzi, ja tam kwiatów nigdy nie sprzedawałem, tylko znicze. No w zniczach jest podobnie, przynajmniej do tej pory.
Tańsze znicze można znaleźć w hipermarketach, ale czy na pewno?
Gro ludzi nieświadomie kupuje w marketach, bo liczy, że są troszeczkę tańsze, ale nie patrzy na zawartość tego znicza, że tam na przykład nie ma wkładu tyle, ile tutaj. Patrzy na cenę, co nie? Jakby ludzie patrzyli na całokształt znicza, to jest w środku i na zewnątrz, to by doszli do wniosku, że wcale nie jest tak drogo tutaj jednak.
Dzisiaj oprócz dużego ruchu pieszego można zauważyć dużą liczbę samochodów. Więc zastanówmy się dwa razy, zanim wsiądziemy do samochodu, czy na pewno chcemy stać w tych korkach, jak ci, których właśnie oglądamy.